W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Chwalebny święty Patryku, jesteś uhonorowany jako jeden z największych ewangelizatorów i prawdziwych obrońców naszej wiary. Wyproś dla mnie tę samą gorliwość dla Chrystusa, która umożliwiła Ci zaniesienie światła prawdziwej wiary w całej Irlandii. Wstawiaj się za mną i złóż moje szczególne intencje przed Chrystusem, a zwłaszcza niech moja prośba otrzyma pozytywną odpowiedź na większą cześć i chwałę Boga i mojej duszy. Amen. Święty Patryku, Twoja wiara i charakter ukształtowały się w trudach, które znosiłeś będąc w niewoli. Uproś dla mnie zdolność korygowania moich niedoskonałości, abym mógł ofiarować wszystko, kim jestem i wszystko, co robię, w służbie naszego Pana Jezusa Chrystusa. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.